I z numerem dziewięćdziesiąt trzy mamy sęk drewna i dwie duże jodły. Jodły to pokażę tutaj. To są te duże jodła, jest jedna tutaj. Były takie dwie duże jodły. I sęk drewna. Drewno to mam tutaj. Sęk drewna. Tylko że tutaj dalej nic ciekawego nie ma, to na prośbę tam jednego widza puszczę tutaj Train Station. O, tu mam wysłane. To może wyślę teraz pociągi moje. Tu mam tak dwieście jeden stanowisk lokalnych, sto dwa międzynarodowe i sto jeden mam. Teraz puszczę. Aha, tego towaru nie mam. Tylko ja akurat poczty nie wysyłam, bo poczta jest potrzebna.
Przepraszam.
I lecimy wysyłaniem. Tutaj pocztę chowam. Tutaj pocztę o, chowamy. To na jedną prośbę jednego widza, który gra w tą grę, chciał, żebym pokazał mój taborek, tabor na grze Train Station. Także to jest tylko jedyna gra, w jaką gram. Gra jedyna, teraz akurat film też oglądam. No ale szybko puszczę i pokażę, co jest w gazetce. Także międzynarodowe to właśnie tak się wysyła, lecą. Także na prośbę jednego widza, no Train Station. Nie będę tego nagrywał. Może znowu kiedyś, jak raz do roku może nagram. O, o raz do roku nagram filmik. To pokażę, jakie osiągnięcia już mam. Także teraz pokazuję. To jest jedyna gra, w którą gram. Hyperloopy. A to muszę. Marmur nie potrzebuję ten gościu. Szkło nie potrzebuję. Uranu też nie będę wysyłał, bo nie potrzebuję. I tutaj mamy cemencik.
Mówili wam?
A, tutaj tego nie mam, dobra. Brat ma mi wysłać.
Wielki wojownik.
I
Hasashi Hanzo. Nadszedł kres waszego rodu.
zobaczymy, czy no, mam komplet flag. No to teraz wysyłamy lokomotywy
Wasz potężny klan.
tam głośniej.
Shirai Ryu.
Mamy już sześć stacji. Co mamy w sklepie? Flaga mnie nie interesuje. Dwa dni. To to wysłali. To mnie nie interesuje. Zaraz zobaczycie różnicę, jak będą parowozy wjeżdżały. Będą
Zapamiętają tę twarz.
prosto z pracy.
No, wszystkie pojechały. To teraz rzucę te międzynarodowe. O, tu jest jakaś skrzyneczka do zebrania. Pojechały. W trzeciej mam międzynarodowe, ale to akurat nic nie przyjechało. Teraz mogę już głośnik wyłączyć. Mam Japonię. Mam wszystkie te pięć stacji mam kompletnych, zapełnionych. A szóstą to jest pusta na razie, to kupuję te. Mam wszystkie już pięć. Mam wszystkie tory już. Wszystkie mam te pięć stanowisk. Tak.
Lubuj.
To nie to, tylko to. Czyli mam ulicę jedną, ulicę drugą, ulicę trzecią, ulicę czwartą, ulicę piątą.
Nie odklepuj.
Mam wszystkie pięć ulic.
Odstał. Cofnij się.
Mam wszystkie pięć ulic. Tylko teraz rozszerzenie większe robię. Że jeszcze mam. Zakończ. To mam teraz. O, muszę uzbierać jeszcze na Odymo.
Poza świat.
dwa miliony czterysta osiemdziesiąt Odymo, żeby kupić rozbudowę stacji. I to będę miał. Znajomi. Od znajomych.
Proroctwo wisi nam nad głową. Możemy przegrać dziesiąty turniej. Nie ma proroctwa.
No, włącza się.
Hanzo to duch.
O, i gotowe.
Zabiłem go pięć razy. Wygrana nie może być dziełem przypadku.
Także mam taki poziom.
Turniej w ogóle się nie odbędzie, bo przeciwnicy nie będą mieli kogo wystawić.
Jeszcze raz pokażę. dwieście jeden lokalnych, sto dwa międzynarodowe i sto jeden stanowisk.
Wykończ mistrzów wymiaru ziemskiego. Biwa. Wicha nam dała nie.
I tutaj mamy
Jestem sam
układanie torów, część piąta. Są różne takie izolowanie, ale ja tego nie robiłem, bo mnie to nie interesowało. Powojenne koleje Niemiec. Także z numerem sto ostatnim będzie podsumowanie tego wszystkiego. Będą jazdy Gagarinami po makiecie. Parowóz Lord Nelson, Wielka Brytania.
Gol, krewniaku. Cholera, rozpalony byłeś.
Kluczowe fakty.
Ty też, szacun.
Gotowa? Chwila. Co tam?
I
Bransoletka siły.
parowóz Lord Nelson tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć. Fajny parowóz.
Zrobię? Tak. Całkiem spoko. Założyć ci? Boli?